Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Wypowiedzi Chrystusa na początku. Rozdział trzydziesty czwarty. Bóg Wszechmogący jest wszechmocnym, wszystko osiągającym i absolutnym, prawdziwym Bogiem. Nie tylko trzyma On siedem gwiazd, jest obdarzony siedmioma duchami, posiada siedmioro oczu, zrywa siedem pieczęci i rozwija zwój, ale ponadto rozporządza siedmioma plagami, siedmioma czaszami oraz objawia siedem gromów. Dawno temu rozdźwięczył też siedem trąb. Wszelkie istoty, które stworzył i uczynił pełnymi, powinny Go chwalić, okazywać Mu cześć i wysławiać Jego tron. Boże Wszechmogący, jesteś wszystkim. Osiągnąłeś wszystko i z Tobą wszystko jest wypełnione, jasne, wyzwolone, wolne, silne i potężne. Absolutnie nic nie jest ukryte lub zatajone. Z Tobą wszystkie tajemnice są ujawnione. Co więcej, osądziłeś rzesze Twych wrogów, objawiasz swój majestat, okazujesz swój szalejący ogień, przejawiasz swój gniew, a ponadto ukazujesz swą dotąd niespotykaną, wieczną, absolutnie nieskończoną chwałę. Wszystkie ludy winny się zbudzić, by bez żadnych zastrzeżeń weselić się oraz śpiewać, chwaląc Wszechmogącego, absolutnie autentycznego, wszechżyjącego, szczodrego, wspaniałego i prawdziwego Boga, który jest od wieków na wieki. Jego tron winien być stale wysławiany, Jego święte imię wychwalane i czczone. Jest to moja, Boża, wieczna wola i jest to obfite błogosławieństwo, które On objawia i którym nas obdarowuje. Któż pośród nas go nie dziedziczy? By odziedziczyć Boże błogosławieństwo, człowiek musi wychwalać święte imię Boga i stanąć wokół Jego tronu, by Go wielbić. Wszyscy ci, którzy przychodzą przed Jego oblicze z innymi motywami i innymi intencjami, zostaną stopieni przez Jego szalejący ogień.
Dziś jest dzień, w którym Jego wrogowie zostaną osądzeni, a jest to także dzień, w którym zginą. Co więcej, jest to także dzień, w którym ja, Bóg Wszechmogący, zostanę objawiony i dzień, w którym uzyskam chwałę i cześć. Wszystkie ludy, powstańcie szybko, by sławić i witać Boga Wszechmogącego, który od niepamiętnych czasów po samą wieczność wysyła nam łaskawość, realizuje nasze zbawienie, obdarowuje nas błogosławieństwami, czyni swych synów pełnymi i z powodzeniem osiąga swe królestwo. Jest to cudowny uczynek Boga. To, że sam Bóg przychodzi, aby nas zbawić, uczynić pełnymi i doprowadzić do chwały, jest Jego odwiecznym przeznaczeniem i porządkiem. Wszyscy ci, którzy nie powstaną i nie złożą świadectwa, są przodkami ślepców i królami ignorancji. Staną się oni wiecznymi ignorantami, wiecznymi głupcami, będą wiecznymi trupami, które są ślepe. Z tego powodu nasz duch powinien się zbudzić. Wszyscy ludzie powinni powstać. Weselcie się, chwalcie i wysławiajcie bez końca Króla Chwały, Ojca Miłosierdzia, Syna Odkupienia, szczodre siedem duchów, Boga Wszechmogącego, który sprowadza majestatyczny, szalejący ogień oraz sprawiedliwy osąd, oraz który jest absolutnie wystarczalny, szczodry, wszechmogący i pełny. Jego tron wysławiany będzie na wieki. Wszyscy ludzie winni dostrzec, iż jest to mądrość Boga, Jego cudowna ścieżka zbawienia i wypełnienie Jego chwalebnej woli. Jeśli nie powstaniemy i nie złożymy świadectwa, to gdy minie właściwy moment, nie będzie już odwrotu. To, czy otrzymamy błogosławieństwa, czy spotka nas nieszczęście, decyduje się na obecnym etapie naszej podróży na podstawie tego, co czynimy, tego, co myślimy i tego, co teraz urzeczywistniamy. Jak powinniście postępować? Powinniście zawsze nieść świadectwo o Bogu i wysławiać Go. Wysławiać Boga Wszechmogącego, Chrystusa dni ostatecznych, wiecznego, jedynego, prawdziwego Boga.
Od tego momentu winniście widzieć jasno, iż wszyscy ci, którzy nie niosą świadectwa o Bogu, którzy nie niosą świadectwa o tym jedynym, prawdziwym Bogu, jak również ci, którzy mają co do Niego wątpliwości, wszyscy oni są chorzy i martwi, a zarazem są tymi, którzy przeciwstawiają się Bogu. Słowa Boże z czasów starożytnych zostały już dowiedzione. Wszyscy ci, którzy nie zbierają się ze mną, rozpraszają się, a wszyscy, którzy nie są ze mną, są przeciwko mnie. Jest to niezmienna prawda, która jest wyryta w kamieniu. Ci, którzy nie niosą świadectwa o Bogu, są pachołkami szatana. Tacy ludzie przybywają, by przeszkadzać Bożym dzieciom i je zwodzić oraz by zakłócać Boże zarządzanie. Muszą oni pójść pod miecz. Wszyscy ci, którzy wykazują wobec nich dobre zamiary, szukają własnej zguby. Winniście posłuchać wypowiedzi Ducha Bożego i uwierzyć w nie, kroczyć ścieżką Ducha Bożego i urzeczywistniać Jego słowa. Ponadto powinniście aż do końca czasów wysławiać tron Wszechmogącego Boga. Bóg Wszechmogący jest Bogiem siedmiu duchów. Jest też Bogiem siedmiorga oczu i siedmiu gwiazd. Zrywa siedem pieczęci i rozwinął cały zwój. Rozdźwięczył on siedem trąb, a w jego ręku znajduje się siedem czasz i siedem plag, które może uwolnić według swojej woli. Och, siedem gromów, które zawsze były zapieczętowane. Nadszedł czas, by je ujawnić. Ten, który wywoła siedem gromów, pojawił się już przed naszymi oczyma. Boże Wszechmogący, z Tobą wszystko jest wyzwolone i wolne. Nie istnieją żadne trudności i wszystko przebiega gładko. Nic nie śmie blokować Cię lub powstrzymywać, a wszystko podporządkowuje się Tobie. Wszyscy, którzy się nie podporządkują, umrą. Boże Wszechmogący, Boże z siedmiorgiem oczu, wszystko jest idealnie przejrzyste, wszystko jest jasne i odkryte i wszystko jest ujawnione i obnażone. Z Nim wszystko jest w pełni jasne, a taki jest nie tylko sam Bóg, lecz tacy są również Jego synowie. Nikt, żadne ciało i żadna materia nie mogą skryć się przed Nim i Jego synami.
Siedem gwiazd Boga Wszechmogącego świeci jasno. Kościół został przez Niego udoskonalony. Ustanawia On swych kościelnych posłańców i zaopatruje cały Kościół. Zrywa On siedem pieczęci i sam doprowadza swój plan zarządzania oraz swą wolę do zakończenia. Zwój jest tajemnym duchowym językiem Jego zarządzania, a On rozwinął go i objawił. Wszyscy ludzie winni wsłuchać się w Jego siedem rozbrzmiewających trąb. Z Nim wszystko jest poznane, nigdy więcej ukryte i nie ma już smutku. Wszystko jest objawione i wszystko jest zwycięskie. Siedem trąb Boga Wszechmogącego to trąby otwarte, wspaniałe i zwycięskie. Są to również trąby, które osądzają Jego wrogów. Pośród Jego triumfu Jego róg jest wysławiany. Rządzi On całym wszechświatem. Namierzył On swoich wrogów, przygotował siedem czasz z plagami i uwalnia je niczym rwącą falę, a owi wrogowie zostaną strawieni przez płomienie Jego szalejących ogni. Bóg Wszechmogący pokazuje moc swej władzy, a wszyscy Jego wrogowie giną. Ostatecznych siedem gromów nie ma już być zapieczętowanych przed Bogiem Wszechmogącym. Wszystkie one zostały ujawnione. Wszystkie zostały ujawnione. Uśmierca On swych wrogów siedmioma gromami, stabilizując ziemię i sprawiając, iż pełni ona dla Niego posługę i nigdy więcej nie będzie leżeć odłogiem. Sprawiedliwy Boże Wszechmogący, sławimy Cię na zawsze. Zasługujesz na nieskończoną chwałę, nieskończone poważanie i nieskończony zachwyt. Twych siedem gromów nie służy wyłącznie Twemu sądowi, lecz raczej Twej chwale i władzy, by uczynić pełnym wszelkie stworzenie. Wszystkie ludy świętują przed tronem, wychwalając i wysławiając Boga Wszechmogącego, Chrystusa dni ostatecznych. Ich głosy wstrząsają wszechświatem niczym gromy. Absolutnie wszystkie rzeczy istnieją za Jego przyczyną i powstają dzięki Niemu. Któż śmie nie przypisywać całej chwały, czci, władzy, mądrości, świętości, zwycięstwa i objawień wyłącznie Jemu? Jest to spełnieniem Jego woli i ostatecznym ukończeniem budowy Jego zarządzania.